Nie, dość tego, nie mogę tak dalej. Starasz się, starasz, a efektów brak. Wzięłaś kredyt hipoteczny, a potem samochód. Jak długo jeszcze będę musiał tak harować? Starość już niedaleko. Stepan coraz bardziej się denerwował, machając rękami, a żona, patrząc na niego, pobłażliwie się uśmiechała. I czemu właściwie tu się uśmiechać, skoro po uszy są w długach, a ceny paliwa znowu wzrosły? No oczywiście, to tylko ja tu haruję od rana do nocy w biurze, sprzedając hurtowo materiały budowlane. Moja żona jest wolnym artystą, pomyślał Stepan. Że czasem zarabiała więcej niż on, szyjąc dla różnych ciotek, tego wtedy nie brał pod uwagę. Pieniędzy i tak brakowało. Stepan, to po prostu taki okres, wszystko się ułoży, uwierz mi. Ty ciągle tak mówisz. Na wszystko masz jedną odpowiedź, wytrzymaj, będzie dobrze. A ja nie chcę całe życie wytrzymywać. Chcę żyć teraz, a nie później. Katie, mieszając barszcz, znowu zaczęła swoje kazania. Moja babcia mówiła, że w życiu najbardziej zbędną rzeczą jest przygnębienie. Wiesz, do czego przygnębienie doprowadziło mojego prapradziadka? Do białej gorączki? Zapytał z nadzieją Stepan. Nie zwracając uwagi na to, Katie kontynuowała. Babcia opowiadała, że jej dziadek popadł w ogromne przygnębienie. Nie było czym karmić rodziny. Pewnego razu, zrezygnowany, odbudowując swoje gospodarstwo, powiedział, niech mnie diabli wezmą, zmęczyłem się. I po tych słowach prapradziadek zniknął w lesie na dość długo, a gdy wrócił, był siwy i od tego czasu miał problemy z głową. Żona mówiła to wszystko poważnym tonem, jakby naprawdę wierzyła w tę bzdurę. Pfuj, co za głupia kobieta. Mówię jej o prawdziwych problemach, a ona jakieś bzdury plecie. To nie bzdury, tylko prawdziwa historia, a przy tym pouczająca. Nie można narzekać na życie, bo ono może się gwałtownie zmienić. Właśnie tego chcę, żeby moje życie się zmieniło. Co muszę zrobić, żeby to osiągnąć? Powiedzieć, niech bogactwo mnie zabierze? Tak. Katie spojrzała na Stepana ze smutkiem i zamilkła. I oto od tamtej chwili, jak głupio by to nie brzmiało, życie Stepana rzeczywiście diametralnie się zmieniło. Pewnego dnia zadzwoniła do niego mama i poprosiła, żeby pilnie się z nią spotkał. Ponarzekał trochę, bo nie chciał przerywać swojego zajęcia, jakim było granie na laptopie i marnować czasu na zasłużony odpoczynek, by pojechać odwiedzić matkę na drugi koniec miasta. Ale mama nalegała, a w jej głosie słychać było niezwykłe wzburzenie. Gdy Stepan z kwaśną miną przekroczył próg rodzinnego domu, mama niemal od razu oznajmiła. Dzisiaj zadzwonił do mnie mój wujek, już nie jest młody i w ostatnim czasie jego zdrowie znacznie się pogorszyło.
Więc, Stepanek, on pytał o ciebie. Mówi, że postanowił uczynić cię swoim spadkobiercą. Przekazać ci swojego starego samochodu. Wszystko, co Stepan pamiętał o wuju Georgii, o którym mówiła mama, to to, że jeździł samochodem i w młodości wyjechał gdzieś zarobić. Wujka Georgiego w rodzinie nazywano bandytą, ale albo sfera jego działalności budziła takie skojarzenia u bardziej moralnych krewnych, nie jestem pewna, Stepanek, ale moim zdaniem chodzi tu o miliony, a nie o stary samochód. Co, C E O? Stepan nie zrozumiał. Chyba znowu coś pomdrugeszałaś. Stepan, mówię poważnie. Wujek Georgi prosi cię, żebyś przyjechał i nie warto z tym zwlekać. Dlaczego spośród całej rodziny wybrał akurat mnie? Widocznie jakoś przypadłeś mu do serca. Skąd mam wiedzieć? Ale jego życzenie jest dla nas prawem. Poza tym to my jesteśmy jego najbliższymi krewnymi, bo twoja babcia była jego jedyną siostrą. W drodze Stepana ogarniały ogromne wątpliwości, ale wszystko potoczyło się tak, jak się potoczyło. Pół roku później Stepan stał się właścicielem poka majątku i jego głowa momentalnie poszła w górę. Bardzo szybko nauczył się obchodzić z pieniędzmi, stale je pomnażając. Jego tryb życia, otoczenie i całe jego życie z dnia na dzień stały się zupełnie inne, a jedyne, co go teraz nie zadowalało, to jego była żona. Głupia, nieinteresująca, nieodpowiednia do jego obecnego statusu. Stepan próbował jej wskazywać, jak powinna się zachowywać, by stać się godną jego dzisiejszej pozycji. Ale ona wcale nie chciała się zmieniać. Nie to, że wyglądała jakoś niestosownie, po prostu wciąż tkwiła w tej nędznej, w jego obecnym rozumieniu, egzystencji. Poza tym wcale nie chciała porzucić swojego zajęcia. A żona krawcowa to zupełnie nie ten status, jakiego Stepan potrzebował jako towarzyszka życia. Krótko mówiąc, rozwiódł się z żoną, zostawiając jej nawet część pieniędzy. W każdym razie z pewnością starczyłoby na nowe wyposażenie do warsztatu krawieckie. Wkrótce potem Stepan ożenił się ponownie. Tym razem jego żona wyglądała jak hollywoodzka gwiazda filmowa i samym swoim widokiem wynosiła go w jego oczach na szczyt Olimpu. Dzień dobry, kochanie. Wysłałam ci kilka propozycji, gdzie możemy pojechać na wakacje w tym roku. Alina zadzwoniła do Stepana w biurze gdzieś około południa. Nie chciał, aby jego żona pracowała, wystarczył mu poprzedni doświadczenie. Kobieta powinna być tylko jego ozdobą, uważał Stepan, a nie istotą obwieszaną nićmi i igłami. Ufam twojemu gustowi, kochanie, powiedział Stepan do słuchawki. Gdyby wiedział, co go to spotka, zastanowiłby się tysiąc razy. Więc chcę do Wenecji. To takie romantyczne. Cóż, Wenecja to Wenecja. Stepan uśmiechnął się z zadowoleniem, wyobrażając sobie zdjęcie swojej żony na tle Wielkiego Kanału. I oto oni z żoną znajdowali się w jednym z najpiękniejszych miast na świecie.
Stepan, bogaty i w pełni zadowolony z życia, obejmował swoją piękność, a przy tym wydawało mu się, że tak będzie zawsze. Co więcej, w tamtym momencie wydawało mu się, że tak było zawsze. Czyli Stepan w ogóle nie zdawał sobie sprawy, że on i ten facet, który przecierał spodnie w biurze, sprzedając materiały budowlane, jeżdżący starym Audi i jedzący na kolację barszcz, to ta sama osoba. Na wakacjach w Wenecji czuł się jak osoba królewskiej krwi. Stepan, poznaj Vlada i jego żonę Kristinę, Alina poprowadziła do ich stolika dwóch nieznajomych ludzi. Razem się uczyliśmy i całkiem przypadkowo spotkaliśmy się w holu. Bardzo mi miło, Stepan i mąż tej piękności. Stepan pocałował żonę w policzek, aby jeszcze bardziej poczuć własną ważność. Chłopaki zapraszają nas wieczorem na rejs jachtem. Alina spojrzała na Stepana błagalnie. Z przyjemnością. Stepan niezręcznie się ukłonił. Jacht był wspaniały, wino i atmosfera też. Stepan był wspaniały, a jego żona również. Głowa kręciła mu się od przyjemności i dumy z siebie. Impreza jakoś szybko przerodziła się w prawdziwą zabawę. Stepan pamiętał, jak Vlad zaproponował mu kieliszek jakiegoś ciepłego napoju. Powiedział, że to coś wyjątkowego. Po tym Stepan niczego więcej nie pamiętał, nie miał żadnego przebłysku świadomości. Obudził się w pokoju o obdrapanych ścianach i długo próbował zrozumieć, gdzie się znajduje. Głowa okropnie bolała i przez to coraz trudniej było mu myśleć. Przez małe okno do pokoju wpadało słoneczne światło. Oznaczało to, że na dworze jest co najmniej rano. Alina. Stepan z trudem rozwarł usta i spróbował zawołać żonę. Za drzwiami dało się słyszeć jakiś hałas. Stepan spróbował wstać, ale jego ciało bolało, jakby wczoraj ćwiczył na siłowni. Przez chwilę jeszcze leżał, a potem drzwi się otworzyły i do pokoju weszła jakaś kobieta. Gdzie ja się znajduję? Zapytał Stepan. Nazywam się Zoja. Przyjechałam do tego kraju z jakimś cudzoziemcem, ale ten drań wkrótce mnie porzucił. Teraz muszę pracować. Gdzie jest moja żona? Przerwał jej wyznanie Stepan. O ile wiem, zameldowałeś się tu bez żony. Gdzie się zameldowałem? W hotelu. Znajdujesz się w hotelu. Co? Nic nie pamiętasz? Stepan pokręcił głową. Och, tutaj często tak imprezują, że potem nic nie pamiętają. Przynieść ci czegoś. Stepan złapał leżące na podłodze spodnie i zaczął grzebać w kieszeniach. Znalazł tylko kilka pognieconych banknotów. Tak, dziękuję. Przynieś mi wody i środki przeciwbólowe. Kobieta skinęła głową i wyszła. Pierwsza myśl Stepana była taka, że najwyraźniej przesadził z alkoholem. I on z Aliną pewnie się pokłócili. Dlatego poszedł do pierwszego lepszego hotelu, pijany, nie zauważając, w jaką dziurę trafił.
Wypiwszy środki przeciwbólowe i zbierając się w sobie, w końcu wstał z łóżka i się ubrał. Dopytawszy Zoję, w którą stronę jest hotel, w którym zatrzymali się z żoną, Stepan zszedł do holu. Jeśli można było to tak nazwać. Nie chcąc dłużej przebywać w tym miejscu, Stepan szybko wyszedł, nie dowiedziawszy się, jak tu trafił. Dotarłszy do swojego hotelu, skierował się w stronę windy, ale dogonił go pracownik recepcji. Powiedział, że Stepan już tu nie mieszka, a jego rzeczy czekają na niego w recepcji. Po niewielkiej awanturze Stepan zabrał walizkę i zaczął ją tu na miejscu przeszukiwać, szukając telefonu. Nie opuszczało go poczucie, że to sen i gdy koszmar się skończy. On i Alina razem się z tego pośmieją, jak z wytworu jego wyobraźni. Telefon znalazł się w walizce, ale gdy zadzwonił pod numer żony, odebrał męski głos. W walizce masz swoje dokumenty i bilet, powiedział nieznajomy. Radzę ci się pośpieszyć, bo inaczej będziesz musiał sam zdobywać pieniądze na nowy bilet, a w obcym kraju nie będzie to łatwe. Kim ty jesteś? Gdzie jest moja żona? Krzyknął Stepan. Znasz mnie jako Władysława, to wystarczy. Miej na uwadze, że ty i Alina się rozwodzicie, twój biznes jest teraz w pełni jej, tak jak wszystko inne. Nie masz już nic, a ona wkrótce będzie bogatą narzeczoną, więc planujemy wspaniałe wesele. Rozmówca się rozłączył, a numer stał się niedostępny. Poczucie nierealności wydarzeń się wzmocniło, bo to, co usłyszał Stepan, nie mogło być prawdą. Jeszcze raz przeszukał walizkę i wyciągnął z niej paszport i bilet. Mężczyzna pokręcił głową i udał się na recepcję, by coś wyjaśnić. Jedyne, co udało mu się ustalić, to że jego żona nagle wyjechała z hotelu jeszcze wczoraj wieczorem. Ich pobyt był opłacony właśnie do tego dnia. Bo to Alina załatwiała rezerwację, więc on o tym nie wiedział. Wyjeżdżając, żona powiedziała, że mąż sam odbierze swoje rzeczy. To wszystko. Nie wiedzieli nic więcej i nie widzieli, czy towarzyszył Alinie jakiś mężczyzna o imieniu Władysław. Stepanowi nie pozostało nic innego, jak tylko odjechać. W drodze pocieszał się nadzieją, że to wszystko okaże się żartem i gdzieś czeka na niego żona w towarzystwie wczorajszych wesołych znajomych. Ale nikt Stepana nie oczekiwał, rzecz jasna. Po powrocie do kraju jego myśli stopniowo się wyjaśniły. Zrozumiał, że to nie sen, to nie żart, a stało się z nim coś strasznego. Przy wejściu do ich, to znaczy Stepana domu, czekała na niego Alina. Obok niej stał jakiś nieznany osiłek, całym swoim wyglądem przypominający ochroniarza z jakiegoś amerykańskiego filmu. Co to wszystko znaczy? Krzyknął Stepan. Nie rób hałasu, przestraszysz sąsiadów. Alina spokojnie weszła do domu.
Stepan poszedł za nią, a za nimi wszedł też ten osiłek. To są kopie dokumentów, możesz się z nimi zapoznać, Alina skinęła na papiery leżące na stole. Stepan gniewnie spojrzał na nią, ale jednak wziął do ręki kartki i zaczął czytać. W dokumentach było napisane, że dobrowolnie przekazuje całe swoje mienie żonie. Na każdej stronie widniał jego podpis, starannie wykonany, jakby postawił go w pełni trzeźwy i przy zdrowych zmysłach. Nie wiem, jak to wszystko urządziliście, ale szybko obalę ten fakt. Nie trudź się, dokumenty są sporządzone zgodnie z wszelkimi wymogami. Alina uśmiechnęła się swoim firmowym uśmiechem. Nie masz już środków, jesteś zbyt ufny, kochany. Jeszcze zobaczymy, krzyknął Stepan, ale Alina nadal się uśmiechała, więc od samego początku to zaplanowałaś i wcale mnie nie kochałaś. A za co miałabym cię kochać? Awanturnik z nizin społecznych. Nawet nie umiałeś obchodzić się z tymi pieniędzmi, które ci los zesłał. Tak, twój pułap, kochanie, to biurowy pracownik i żona krawcowa. Swoją drogą, pamiętaj, że jeśli będziesz sprawiać kłopoty, stracisz nie tylko bogactwo. Żona rzuciła przelotne spojrzenie w stronę stojącego w przejściu rosłego mężczyzny. Żegnaj, kochany, powiedziała udawaną czułością i ten osiłek wypchnął Stepana z jego własnego domu. Stepan oczywiście próbował się bronić, pożyczył pieniędzy na adwokata od dawnych przyjaciół, z którymi przestał się kontaktować, gdy przypadkowo się wzbogacił. Ale to było na nic. Za krótko bawił się w te gierki, by się czegoś nauczyć. A ci, którzy go oszukali, byli profesjonalistami. Wszystko przeprowadzili tak, że nie można się było do niczego przyczepić. Wciąż nie rozumie, jak im się to udało. Stepan musiał wrócić do swojego poprzedniego życia. Na szczęście zdążył kupić mamie mały domek na przedmieściu, o którym zawsze marzyła. Zamieszkał więc z matką i nawet wrócił na swoją dawną pracę. Wbrew oczekiwaniom, Stepan poczuł nawet poprawę nastroju. Zrozumiał, że lubi swoją pracę, czuje się, jakby pływał w znajomych wodach, przyzwyczajonych i bez drapieżników. Oczywiście ciągle wspominał Katię, swoją pierwszą żonę. Stepan bardzo wstydził się tego, jak się z nią obszedł, przez cały ten czas nawet nie zapytał, jak jej się powodzi i co się z nią stało. Teraz jednak Stepanowi takiej brakowało, jakby zabrakło mu najważniejszego ogniwa w jego dawnym życiu. Jakby wrócił do domu po długiej nieobecności. A czegoś najważniejszego tam nie było. Mamo, a czy wiesz, co u Kati? Zapytał kiedyś Stepan. Nie wiem, synku. Byłam zawstydzona, żeby się z nią kontaktować, choć bardzo chciałam. Ona nie jest mi obca, w przeciwieństwie do twojej Elini. Wspomnienie imienia Elini w ogóle go nie poruszyło. Ostatnio Stepanowi zaczęło się wydawać, że to wszystko działo się nie z nim, z bohaterem jakiegoś filmu, ale na pewno bez jego udziału. Czy to on w ogóle był? Teraz już tak mu się nie wydawało. A myślisz, że ona zechce mnie zobaczyć?
Zapytał Stepan matkę z bijącym sercem. Wydaje mi się, że nie odmówi rozmowy z tobą. Katia jest dobrym człowiekiem. Nie w jej zwyczaju odtrącać kogokolwiek. Inną sprawą jest, czy jest teraz wolna. Gdy Stepan jechał do ich dawnego mieszkania, przez całą drogę wspominał, jak się poznali z Katią. Jak powiedziała podczas pierwszej randki, że zawsze czekała na takiego mężczyznę jak on. Przypominał sobie ich ślub i piękną suknię, którą Katia uszyła własnoręcznie. Przypominał jej uśmiech i błyszczące oczy. Przypominał jej barszcz i kotlety. Och, jak to wszystko było pyszne. Nawet w żadnej restauracji, nawet w Wenecji, nie jadł niczego równie smacznego. Ich mieszkanie znajdowało się na parterze i podjechawszy pod dom, Stepan zauważył na tym miejscu szyld, który głosił: Pracownia szycia modnej odzieży. Serce Stepana radośnie zabiło. Był pewien, że właścicielką tego salonu była jego była żona. Drzwi były otwarte, więc wszedł do środka. W recepcji siedział stylowy młody człowiek. Widząc Stepana, zapytał: dzień dobry, czy jest to pana pierwsza wizyta u nas? Stepan skinął głową. Czy chce pan coś zamówić? A czy mógłbym zobaczyć właścicielkę? Mam do niej osobistą sprawę. Mężczyzna zmierzył Stepana przenikliwym spojrzeniem i uśmiechnął się w dziwny sposób. Potem milcząc, wskazał palcem na drzwi. Interpretując ten gest jako pozwolenie na wejście do środka, Stepan otworzył drzwi i zobaczył znajomy widok. Katia siedziała przy maszynie do szycia, lekko pochylając głowę na bok. Nie słyszała, jak Stepan wszedł. Gdy Katia tworzyła, nazywała proces szycia tworzeniem, mogłoby się wokół niej walić, a ona niczego by nie zauważyła. Stepan usiadł na stole za nią i po prostu patrzył jej na plecy. Drobne ramiona, ciemne włosy zebrane w kok, długa szyja. To wszystko było dla niego znajome i najcenniejsze na świecie. Kiedy, w którym momencie Stepan przestał to rozumieć, rozejrzał się. Na parapecie wśród kwitnącej pelargonii stało kilka wspólnych zdjęć z nią. Dlatego chłopak za ladą bez słowa wpuścił go do pracowni. Stepan ciężko westchnął. Dźwięk działającej maszyny ucichł i Katia się odwróciła. Przez chwilę milczała, a potem po prostu powiedziała: cześć, Stepa. Herbaty chcesz? Stepan uśmiechnął się, oczywiście. Gdy pili herbatę z czekoladowymi ciasteczkami, które Katia zawsze piekła sama, ani słowem nie wspomniała o wszystkim, co było. Katia opowiedziała, że udało jej się przerobić ich mieszkanie na pracownię, a także wykupić sąsiednie jednopokojowe, łącząc pomieszczenia. Teraz i studio, i mieszkanie znajdowały się obok siebie. To bardzo wygodne. Mogę prosto z miejsca pracy pójść do swojej kuchni i napić się herbaty. Jesteś wspaniała. Co tu można powiedzieć? A ty usiądź, Stepa. Stepan uśmiechnął się i przepraszająco wzruszył ramionami.
Rozmawiali jeszcze o czymś, swobodnie i wesoło. Dziwne to nawet. Ale Stepen wiedział, że na taki odbiór na pewno nie zasługiwał. Jesteś zamężna? Ośmielił się w końcu zapytać Stepen. Nie, po prostu, odpowiedziała. To może cię zaproszę na randkę do tego samego parku, co wtedy. Co i na cukrową watę poczęstujesz? Oczywiście. Przez kilka randek Stepen odważył się pocałować Katię. Kobieta go nie odepchnęła, wręcz przeciwnie, wszystko było dokładnie tak, jak dawniej. Jakby między nimi nie było żadnego rozstania. Jak udało ci się mi wybaczyć? Zapytał Stepen, siedząc wieczorem w ich wspólnej kuchni. Wiedziałam, że to nie ty. To po prostu w pewnym momencie nie potrafiłeś sobie poradzić z życiem. Ale przecież to już przeszło, prawda, to przeszło. Od tej pory Stepen zaczął uważniej słuchać rad swojej żony. Zakładając jej na palec pierścionek po raz drugi, powiedział: teraz ty jesteś kapitanem naszego statku, dziękuję wszystkim za wysłuchanie. Będę wdzięczna za polubienie tego filmu. Do zobaczenia następnym razem.